Dzień dobry, dzisiaj prezentuję perament, który nie był pozłocony, a wygląda, jakby był pozłocony. I zaznaczam, nie jest to czysty polerowany mosiądz. Mosiądz polerowany nie wygląda za pięknie. Takiego efektu przez polerowanie się nie uzyska. Na tej powłoce nie ma ani jednej ryski, jest lustrzana i wygląda, jakby było pozłocone. Wytrzyma długie lata.